Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym rushu Muchosmoka. Jak możecie się domyśleć, jest to materiał audio nagrany później. Teraz obserwuję, co się dzieje na ekranie i jak widzicie, zaczynamy, słuchajcie, na seedowanym świecie. Ja tutaj dokładnie wiem co i jak i teraz mam dokładnie wiem, którą trawę muszę zacząć zbierać, żeby uzbierać dokładnie 6 sztuk, które będą nam potrzebne na młot. Młot podczas rusha Muchosmoka jest bardzo ważny, bo pozwala nam dokopać się do <laughs> wioski świni, pozwalać ich domki, szybko dostosować się do silnika alchemicznego, więc no jest to bardzo ważna rzecz. I tutaj jeszcze od Gaila podejrzałem kilka fajnych technik, które wam tutaj zresztą pokażę. Dodatkowo na tym seedzie trafił się szkielet, o który zawsze zahaczałem, bo ten kilof tutaj no też znacząco ułatwia, bo to jednak nie muszę zbierać dwóch krzemieni, dwóch patyków, których szczerze mówiąc nigdzie tutaj w pobliżu nie miałem. I jak widzicie, na tym seedzie mamy tuż obok biomu jesiennego, tam była pustynia Muchosmoka. W ogóle sam seed podchodzi od widza Arttema, za co bardzo serdecznie dziękuję. Boże, mam nadzieję, że nie pomyliłem nika. Na samym początek, jak widzicie, też tutaj podchodzimy i zabijamy kociszopy, bo kociszopy są o wiele lepszą opcją na mięso w porównaniu do świń, jako że zabijanie ich jest znacznie szybsze. Tutaj teraz wbijamy do wioski i ten seed jest autentycznie magiczny. Znajdziecie go zresztą w opisie, bo mamy tutaj nawet skałę i no jeszcze tutaj szybki kocishop, ale ta skała jest kluczowa, bo dzięki niej nie muszę biec na jakąś mozaikę czy coś takiego, żeby dostać 3 kamienie, które też są niezbędne właśnie do wytworzenia młota. Więc tak jak widzicie, teraz szybko tworzymy młot, rozwalamy sobie jeszcze domki kocishopów. Rozwalanie ich domków to też jest protip, bo za każdy domek dostajemy dwie kłody, więc tak naprawdę rozwalając dwa domki mamy drewno niezbędne na maszynę alchemiczną, co jest w ogóle wow, wow, wow. Więc teraz jeszcze szybko sobie rozwalimy domki. Będziemy robili trade na złoto z królem świń i prawdopodobnie będziemy już wtedy zmierzać w stronę Muchosmoka. Jeżeli chodzi o samą pustynię, to ten seed no już nie jest aż tak dobry, bo tak naprawdę pół pustyni jest zawalone cholernymi psami i nie macie pojęcia, jak to bardzo mi utrudniło jakby grę. Tutaj możecie też zwrócić uwagę na stronę, od której podchodzę do króla świń i z której strony daję mu złoto. Robię to specjalnie z tamtej konkretnej strony, żeby po prostu on rzucał tam, gdzie ja idę, żebym nie musiał się cofać, więc jak widzicie, tutaj tryhard jest ostateczny. Ktoś może powiedzieć, że tutaj zbędnie zebrałem te dwie dodatkowe deski, ale w sumie to <laughs> nie jest do końca prawda. Jeszcze tutaj panflut, jeszcze zbierzemy sobie domek koci szopa, żeby mieć na maszynę nauki. Mamy już mięso, bo koci szopa już wcześniej zabiliśmy siekierą i możemy już iść tak naprawdę na pustynię Muchosmoka. Trochę <laughs> mało itemów mógłby ktoś pomyśleć na Muchosmoka, ale zapewniam was, że to wystarczy. Chociaż szczerze, dobre 5 godzin tutaj próbowałem <laughs> zrobić tego runa. Jeszcze tutaj fajnie Gazgiko się podpasowały, bo jak widzicie tutaj jakąś trawę jeszcze sobie zbierzemy na kaski. Będziemy potrzebowali teraz 3 sztuki, jeszcze Uśpię sobie tego psa, żeby rozwalić tę skałę i mam wtedy już wszystkie niezbędne narzędzia, znaczy składniki na podstawową maszynę nauki. Tutaj jeszcze tę jedną trawę, żeby mieć równo 3 sztuki trawy i dzięki temu będę mógł wytworzyć kask, który no potrzebuję, żeby wiecie, już móc sobie go opracować przy maszynie nauki, bo teraz już będziemy cały główny crafting jakby robić, więc teraz ze wcześniej zebranych zasobów silnik alchemiczny, kusiło mnie trochę tutaj prezent, ale chyba na speedrunie trochę nie wypada, więc hambat, mur, jeszcze jeden kask, jeszcze wytworzymy drugi, ale potem zbierzemy trawę. I zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Tutaj dokładnie wiem, w którym miejscu muszę podejść, żeby złapać jego agro, chociaż no on tutaj nie chciał współpracować, co dosyć słabo wyszło. I teraz będziemy go wyciągać, słuchajcie, jak najdalej. Teraz jeszcze szybko sobie nabijemy bicka w czasie, kiedy on śpi i jakby nabijamy w czasie, kiedy on jakby zasypia, jako że jest bardzo duży problem, żeby zaatakować muchosmoka i najlepiej to zrobić, kiedy on jest właśnie w pełnym śnie. Nie kiedy wykonuje animację spania, ale kiedy właśnie śpi. I teraz jeszcze go obijemy z jego pierwszej fazy. Dokładnie zadam 18 hitów, tak 5 plus 2 to 20 hitów łącznie. Będzie tutaj oczywiście jeden błąd i zaraz będziemy go wyciągali jak najdalej za pomocą fletni pana. I szczerze mówiąc, ten moment sprawił mi duże ilości trudności. I widzicie, że tutaj przy wyciąganiu jakby muchosmoka jeszcze wykorzystuję czas, że on zasypia i że muszę poczekać, aż on wykona tę animację, żeby zebrać właśnie trawę i żeby wytworzyć sobie pochodnie i kask. Pochodnia nam się przyda, bo będziemy kończyć walkę prawdopodobnie w ciemności. Teraz szybkie dwa hity i mamy pewność, że on nas nie uderzy. Podczas gdybyśmy go zaatakowali podczas wykonywania animacji, to już nie jest takie proste. I tutaj wyczucie, żeby używać panfluta tak, żeby go wyciągnąć jak najdalej z jego spawnu, bo możemy właśnie usypiając go przesuwać jego lokację, dzięki czemu on nie ucieka. Aha, tak, no wiecie, o co chodzi. To reasumując, jest to bardzo po prostu trudne. Tutaj już jestem koło spota, który chcę ogarnąć, czyli dosyć daleko jego spawnu, bo jeżeli byśmy chcieli z nim walczyć nawet daleko jego spawnu, ale niewystarczająco daleko, to on by do niego wrócił. A dzięki temu, że my teraz się rozłożyliśmy naprawdę, naprawdę daleko jego spawnu, to potem jak ściągniemy jego agro i podczas walki on zacznie pluć lawarwami, to nie będzie on latał do jeziorek, bo nie ma jeziorek w pobliżu, więc tak naprawdę dzięki temu, <laughs> tutaj jeszcze hantle wykorzystałem, dzięki temu będzie on je pluł po prostu w miejscu, dzięki czemu będziemy mogli zadawać obrażenia, kiedy on pluje lawarwami i nie będzie on zbędnie biegał. Dzięki temu, że jeszcze wcześniej wklepaliśmy obrażenia, to on już powinien teraz zacząć pluć lawarwami, ale jako że jesteśmy Wolfgangiem, świeży hambat, no to tutaj go jeszcze możemy znokautować i wklepać dobre, dobre, dużo obrażeń. Teraz, jak widzicie, on produkuje lawarwy przy sam z siebie, bez jeziorek, co podejrzewam od Gaila i właśnie dzięki przesuwaniu jego lokacji za pomocą panfluta możemy dokonać tego takiego cuda. A skała tutaj, jakby lawarwy chcą przejść przez skałę i no, śmiesznie dosyć to wychodzi, jakby mamy ogarnięte lawarwy. Tutaj jeszcze robię taką fajną sztuczkę, która polega na tym, że po piątym uderzeniu używam panfluta. Teraz nie wyszło. Zaraz powinienem to jeszcze raz zaprezentować.
Jeszcze nie, podejrzewam, że teraz. O, i teraz jakby skancelowałem jego atak za pomocą pamfluta, dzięki czemu mogę jakby nie otrzymać obrażeń, a to, no biorąc pod uwagę, że mamy tylko dwa kaski, to jest w cenie. Tutaj niestety też trochę mi nie wyszło, bo już zaczął pluć lawarwami, przez to teraz nie jestem w stanie zadawać mu obrażeń, kiedy pluje lawarwami. Założenie jest takie, że jakby ja go usypiam i wtedy, kiedy on jest uśpiony, to lawarwy przestaną się palić i jakby ja przechodzę na drugą stronę i wtedy on respi lawarwy z drugiej strony, a ja go tam, gdzie teraz stoję, go biję. Ale niestety to nie wyszło. Tutaj już wyrzuciłem deskę, jako że niedługo zacznie być, słuchajcie, ciemno i chciałem ją mieć w miarę blisko, żeby móc w razie czego ją podpalić i specjalnie je zabrałem właśnie z myślą o ciemności. Chociaż no to akurat może było tutaj zbędne, bo jeszcze lawarwy nam tutaj świecą. I to jest bardzo stresujący moment, bo teraz muszę go już dodżować, bo tak naprawdę jestem na 2 albo 3 hity, ale jeszcze tutaj sobie pozwalam na trochę kozaczenia, bo jeszcze... Aha, tak, tutaj jeszcze czekałem na jego przemianę. On się teraz przemiania, ja go <laughs> uspokajam, bo bicie wkurzonego muchosmoka jest, no, raczej średnio. I teraz wyrzucam kolejną deskę, widząc, że ten ogień tutaj się pali, a tamta deska już się długi czas pali, żeby mieć po prostu światło w nocy. I uważam, że to jest 300 IQ i że bardzo fajnie tu wyszło. Tutaj jeszcze się ułożyłem, jakby on chciał przywyzywać lawarwy, już skończył się w zupełności pancerz i teraz, no jeżeli ja dostanę obrażenia lub deska przestanie się palić, to run nie wyjdzie. Ale jak widzicie, skoro to uploaduję, no to co się zaraz stanie? No oczywiście, no umieraj, no draniu. No i pięknie, słuchajcie. <laughs> Udało mi się, słuchajcie, 5 godzin tryhardowania, podglądania technik od Gaila i ogólnie kombinowania i w końcu się udało pokonać muchosmoka dnia pierwszego. Jestem strasznie z siebie dumny. W opisie znajdziecie link do Gaila, który właśnie pokazał mi tę technikę, znaczy podejrzałem u niego. Jeszcze chciałbym jeszcze na koniec podziękować Artemowi za podesłanie tego seeda na live. Naprawdę mam nadzieję, że on miał na nick Artem, jeżeli nie, to naprawdę będzie duże fopa. Ale w każdym razie <laughs> dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej jakichś rushy czy czegoś takiego, to dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!